Cześć siemanko, witajcie z tej strony Maticonix, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale i dzisiaj taki nietypowy film, ponieważ będziemy sobie oglądać stare filmy, a dokładnie mówiąc serię Sąsiedzi na Bajecznej i dzisiaj ze mną w tle będzie oczywiście Kamilos.
Witam.
No i właśnie to z nim prowadziliśmy tą przepiękną serię. Na karcie społeczność tam dawałem takie znaki, że coś tutaj, coś tam z tą serią związane i tak dalej. I dzisiaj właśnie nigdy takiego filmu w ogóle nie robiłem. Pierwszy raz coś takiego robię, że będziemy sobie oglądać stare filmy i stwierdziłem, że no Sąsiedzi na Bajecznej to jest seria, która no zachowała się w naszej pamięci i to była zajebista seria, mimo że była nagrywana jak była nagrywana. Pierwszy odcinek, proszę Państwa, 6 luty 2021 rok, to było 4 lata temu ponad. Dostałem w ogóle, widzę, jakieś prawa autorskie za tą muzykę. Kamilek ma w ogóle ustawiono, że tak powiem, udostępnionego streama na Discordzie, także razem będziemy oglądać i komentować, co my tutaj mamy. Full HD z tego co widzę i zaczynamy. Sąsiedzi na Bajecznej. Witam na mojej farmie, okej. I te intro, ty.
Może? Ale mam lagi, człowieku.
O, mam nadzieję, że nie będzie nic za głośno, ani za cicho.
O, naprawiło się.
Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Maticonix, zapraszam was na pierwszy odcinek z nowej serii
O Jezu. Jaki głos ty, chłopie. Ja nie mogę, ty.
farmie na subskrypcji, który
Ale ja, Jezus.
Ale gospodarstwo było.
No jest Full HD ustawione, ale to i tak ta jakość to jest masakra jakaś, nie?
właśnie
Jakie w ogóle...
To jest jakość Farminga 19.
No i to jeszcze ten, nasze w ogóle mikrofony stare i przed mutacją wszystko, o Jezu, jak to wszystko było, ty.
obiecaliśmy i jest
Jest ciągnik, parusa, że ja go nazywałem, pamiętam.
player, który bardzo chcieliście, nie dobiliście 50 łapek, bo widzę, że
Ej, mogę włączyć napisy chyba. O, nie dobiliście 50 łapek, <laughs> bo
Jezu, nie byłem.
nie chcieliście tej serii,
nie chcieliście tej serii, ty. Ej, mam nadzieję, że to nie będzie za cicho. Zrobimy tak może, o.
ale było 30 ileś. Ile jest teraz?
Bardzo mocno. Na 32 chyba. Czekaj, bramek.
<laughs> Jaki ty głos miałeś?
32
<laughs>
jest w chwili, jak to nagrywamy. Nagrywamy to w czwartek.
Nie mogę, ty.
Wy
No, ja powiedziałem czwartek, a YouTube to napisał Bartek.
Ja.
<laughs>
Ej, jak TikTok dzisiaj przetłumaczył jeden ten film, to jest w ogóle.
oglądacie to w sobotę.
Dobra, oglądamy.
Jest bardzo fajnie, Kamilos już tam zaraz będzie oprowadzał, lecz w sumie pokażę wam najpierw
Czekaj chwilę.
<laughs> Ja nie mogę.
moją gospodarkę. Jest tutaj
Ja powiem wam, widzowie, to było za czasów jeszcze kiedy, no to były początki takie tutaj na tym kanale, nie? I wiecie, to była seria, pamiętam, odpalona, to była pierwsza seria z farminga na tym kanale odpalona, można powiedzieć. Znaczy ja tam wtedy jeszcze miałem chyba coś, z oryginalnych miałem coś, pamiętam.
Miałeś ze singla, no.
No ale to była seria taka jedyna na MPL.
Ja nawet tam grałem.
Pamiętam.
Chyba grałeś, no może i tak.
No, grałem.
Oczywiście główny bohater, czyli nasz super traktor
Główny bohater, ten ciągnik jest bohaterem na serii. <laughs> Ja nie mogę, ja kiedyś tak śmiesznie mówiłem, bo chciałem być na tych odcinkach wtedy taki poważny i przy czym to wychodziło, że byłem sztywny. Tak jak to teraz z perspektywy czasu oglądam, tak uważam, nie?
Rusacz.
Rzeczywiście wolę.
I tak wyglądał
O, kichnąłeś!
Ja tam coś majstruję.
Kichnąłeś. <laughs>
w środku. Bardzo fajnie.
Nie wyciągnąłem, no.
Ja lecę sobie obornik rozwalać jak coś. Tak.
Obornik rozwalać, o Jezu, <laughs> jak słodko.
No
Sobie będę
Dobra,
to jedź.
zadowolony.
wyłącz mnie te napisy, bo denerwują.
Tak on
Dobra.
wygląda w środku.
Może.
Teraz dźwięki posłuchajcie.
Dzięki, posłuchaj.
Kurwie.
Ale dźwięki, ty.
Naprawdę są epickie.
No. Na pewno się nie słychać.
Dobra.
Nie słychać.
Tutaj mamy
Tu w ogóle talerzówka w trawie, wszystko zarośnięte.
talerzówkę, tu jest chałupa moja.
Kosiarka.
Tam teściowa zaraz będzie gotować rosołek.
<laughs> Gadane to zawsze miałem.
Tu jest grill, kosiarka do koszenia, trzeba będzie trawnik skosić.
Dobra.
Tu Grażyna ciuchy wywiesiła.
<laughs> Jakie ciuchy, ty, to jakieś te. Ja nie mogę.
Tu jest nasza
A to w ogóle było za czasów jeszcze tego, pandemii, w domu wtedy siedzieliśmy i zdalne mieliśmy.
No, to my to na zdalnym my nagrywali nieraz.
No ja pamiętam, tak wam widzowie powiem, my to wtedy przerwy mieliśmy jakoś, no.
Albo ogarnialiśmy zdalnie.
Ile to się grało na zdalnych, o Jezu.
talerzóweczka dwumetrowa, taka zielona.
Tylko na tej gospodarce miałeś albo zielone maszyny, albo czerwone, z tego co
Tu są
No, z tego co pamiętam tak
zauważyłem.
Ale
było, no.
nasze super pługi 3-skibowe, jeżeli dobrze mówię.
Z tyłu wszystkie czerwone stoją.
No.
Ale oprowadzenie po gospodarce.
Tu jest taki gruber, fajny.
O, widzisz?
<laughs> Wszystko czerwone, bez kitu, ty.
Fajny gruber do 60, którą wam zaraz
Ale
Gruber, brony.
pokażę.
różnorodność tej
Tu są brony pięcio ten, jak to się mówi, pięcio co?
5-metrowe pewnie, albo nie wiem.
Nie wiem.
pięcioskibowe.
No pięcio coś tam. Tu jest
Pięcio coś tam. <laughs>
agregat 3-metrowy.
Po prostu piąt.
Brony chyba 5 metrów mają, jak się
Piątki. Piątki.
O, i trzeba było tak od razu powiedzieć.
No.
rozłoży.
Brony piątki były.
Rozrzutnik nie działa.
Tak, tu jest klatka, proszę bardzo, do wożenia zwierząt
Klotka, ty, jeszcze wtedy normalnie mówiliśmy.
oraz innych rzeczy. Tu są dwa wiadereczka.
<laughs> Jakie wielkie wiaderka.
Mój golf.
O Jezu.
Ej, golf tu był.
A no był, zaraz go zobaczę.
Tu jest wielkie drzewko, kiedyś sobie zetniemy, to są kurde
A ja go później chyba jakoś kupiłem.
Nie, ty go od początku miałeś chyba.
kostka do położenia, tu będziemy
Nie wiem, nie pamiętam, to
Nie wiem.
kiedyś kostkę kładli.
dawno było.
Tu jest beczka na
Kostkę kładli, nigdy nie położyliśmy.
wodę, no na razie to stoi. Okej, może tutaj teraz wejdę.
Aby mieliśmy tą gospę, ta moja gospa to w ogóle była przebudowana z tego co pamiętam jedynie.
Może.
A twoja...
Nie, w ogóle nie była. Z tyłu trochę.
No mówię, że była przebudowana jedynie. Bo nie była od zera.
No z tyłu chyba tam miałeś coś innego z tyłu chyba miałeś postawione.
Tu jest wiata,
Ja miałem od zera zrobioną.
Coś tam, no właśnie pamiętam.
To miałeś oryginalną.
No.
mamy tutaj opryskiwacz, super, jak on się nazywa?
Bo ci się nie chciało budować przecież.
Tak było.
Krukowiak.
Super.
Krukowiak opryskiwacz, taki malutki. Tu jest 60.
<laughs> Nie można mówić, jaki opryskiwacz ma postawiłem.
<laughs> Ej, jak ja mogę tak o 60 jeździć? Przecież kolorystycznie to niebieski...
Nie wiem.
Bez napędu, chociaż w przyszłości napęd myślę założę.
No właśnie, ja mówiłem od początku tej serii, czemu ty niebieską wziąłeś, a ty mówisz, a fajna jest.
Tu taki warsztat mały, 60
Nie wiem, ja wtedy miałem wywalone w kolory na maszynach jakby.
wygląda w środku w taki sposób.
Z tego co pamiętam.
No moim zdaniem w sumie normalnie.
No, jakby miała wyglądać. O, cięcie tutaj jest. O, ja pamiętam, ja tutaj to wyciąłem i to na YouTubie było wycięte, bo co? Nawet nie pamiętam czemu, ale to było wycięte.
W tej wiacie wygląda w środku w taki sposób.
O, to było cięcie, patrzcie to. O. I to było wycinane na YouTubie.
No ale montaż ty.
Moim zdaniem w sumie normalnie. W tej wiacie akurat chyba nic nie ma.
O. <laughs> Otworzył, nic nie ma.
Mówi w innym miejscu.
Nie ma. Tu natomiast są maszyny.
Co my tu mamy?
Nic nie ma.
Mamy tutaj przyczepkę, jak
Tu nic nie ma.
O!
widać słonecznik na niej, bo
O, słonecznik na polskiej gospie, okej, nie ma problemu.
kosiliśmy sobie.
<chuckles>
Dzisiaj sobie słonecznik i jak jeszcze widzicie, nie wysypałem silosu.
Kosiliśmy sobie słonecznik.
Tu jest RCW, jak inaczej można powiedzieć, do rozsiewania wapna, nie?
Boże. Ja mam takie lagi, czy ogólnie są?
Ponieważ będziemy to robić w najbliższych odcinkach.
Nie wiem.
Tu mamy taki malutki rozsiewacz, można z tego
<laughs> Rzucił se rozsiewaczem zadowolony. Ja nie mogę.
Ale ja mam lagi, ty.
podnieść.
Też masz jakieś takie?
Fajnie.
Nie.
Nie no, mi normalnie to chodzi.
O, nie.
Tu mamy
Bo ja tu pauzuję ten film też, nie?
To jest.
Jak coś.
No ale ogólnie mam takie, wiesz, to nie pauzuj.
kopaczkę do ziemniaczków, będziemy kopać ziemniaczki prawdopodobnie niedługo.
Ej, ja w dwie strony nie przejadę z tym
O!
<chuckles>
rozrzutnikiem. Muszę jechać znowu ładować.
Cicho, teraz ja mówię.
<laughs> Jak go zlał! <laughs>
Aha, bo ja nie... Cicho, ja teraz mówię i koniec.
To zawsze miły widzisz.
Internet mam słaby.
Dobra, to sobie zamykamy, bo
Źle.
Cicho, ja teraz mówię.
tu raczej nie będziemy dzisiaj brali.
<laughs>
Tu też nic nie ma, tu jest stodoła, tu będziemy kostki w przyszłości układać
No to po co to
Coś tam
do słowa, na
otwierasz?
gada, ten gada.
razie nic nie ma. Tu jest sadzarka do ziemniaczków.
Czerwona.
Będziemy ziemniaczki sadzić niedługo. Tu można sobie sadzić coś, na przykład słonecznik, takiego ogródek.
A czemu inna? Dobrze, że myjka nie czerwona była.
Na pewno widzieliście to u innych youtuberów.
<laughs> No skitu.
Tu takie beczki
Znaczy, powiem wam widzowie, że jak ja to oglądam, to mam do tego sentyment, mimo że to jest poziom...
A ty chyba, wiesz co tu zrobiłeś?
No.
Chyba ten ogródek żeś przystawił i tą oborę żeś tu postawił i to tyle.
A wiesz co?
To całe twoje przerobione gospodarstwo.
Nie, tam było dostawione jeszcze. Było. I ta stodoła po środku była dostawiona, co pokazywałem.
Nie, to później chyba jeszcze my dostawili.
Nie wiem.
Mi się wydaje, że właśnie nie.
na gnojowice
Były przebudowy zresztą przecież, nie? Wiecie, my widzowie też tutaj sobie obejrzymy ten odcinek, a resztę przeklikamy.
Wiem, że na pewno ten ogródek był dostawiony.
Nie będziemy wszystkiego oglądać.
i tak dalej, jak się Kamilosowi zachce.
Łe, ale cię lagło.
<laughs> Ale cię lagło. A, bo to wtedy jeszcze były czasy, kiedy żeśmy nie przesyłali se save'ów i ten. Ja grałem na twoim tym internecie jakoś to było.
Tu jest paleta stara, otwarta, tu
O, <laughs> Kerchera postawił tutaj.
No widzę.
jest do mycia maszyn, Kersher. Tu jest druga przyczepa większa, 5 ton na miejscu.
Dobrze, że nie czerwony. Szara przyczepa i koniec.
Tu taki warsztat fajny.
<laughs>
Kiedyś tu kombajn postawię, ale na razie mnie nie stać, bo jak
Nie pomylę.
Na razie mnie nie stać. A, i w ogóle wtedy jeszcze...
Kosił Słonecznik.
Ta, wtedy jeszcze...
Kombajnu nie ma.
Ej, bez kitu, no, ale w ogóle wtedy jeszcze jak słychać mnie tak dziwnie na tym mikrofonie, a to też dlatego, że wtedy miałem ustawiony go tak źle, że tym dłuższe zdanie mówiłem, tym bardziej jakby to mniej wyraźnie było, to jakoś tak było.
Jak widać 12
No mieliśmy mikrofony, że tak powiem, z żabki i tak było.
tysięcy. Tu jest stodoła, tu w ogóle świnie będą. Prasa, proszę bardzo, widzę Kamilos ledwo to nią wjechał i zamknął.
<laughs> Wjechał, zamknął.
Taka
Ej, cała ten, czerwona i bez, tutaj tylko naklejka jest, bez naklejek, brzydka taka.
fajna prasa.
Nie podoba mi się.
Nie dało rady jak coś.
<laughs> Ten się śmieje tam z czegoś, nie dał rady.
Sobie zamknę. Okej, tu będą świnie, jeszcze świń nie mam.
Ale to, ej, to czemu ja nie kupiłem od razu świń, skoro chleb mam?
Nie, nie mogę. Tu będą świnie i koń.
<laughs> Bez sensu.
Tu jest pastwisko dla nich. Tu jest drzewo, tutaj wiadomo
Jak...
<laughs> To jest drzewo.
co się robi. Kamilos może
Wiadomo, co się robi.
Oprowadzenie po gospie tam.
wstawi później, co tam się robi.
Tu jest drzewo. Ty zrób teraz takie oprowadzenie po gospie, tu jest drzewo.
Tu rozrzutnik 3,5
<laughs> To jest drzewo. Nie, bo ja te drzewa dostawiałem i może dlatego mi się coś w głowie pojebało.
Ty, weź se cofnij felgi zielone w rozrzutniku, <laughs> dałeś za rozrzutnik?
tony, taki
O.
Nie. Rozrzutnik szary, felgi zielone.
<laughs> Bez kitu.
Ja.
fajny. Będziemy rozrzucać obornik tam kiedyś. Kamilos, chyba ty będziesz w następnym odcinku chyba u siebie oborę rzucać, bo...
No możliwe, bo...
Nie?
No możliwe.
No możliwe, bo teraz jedno pole robię.
W ogóle wbijajcie do Kamilosa, ponieważ próbuję wbić 50 subskrypcji,
Oj, oj, oj.
A nie mów, ja będę mówił.
ogólnie mi się to nie udaje, więc...
Nie, 50 wbiłem, ale mi uciekli.
<laughs> Co? Uciekli mu.
Aha. No pół roku chłop nie wrzucał, ale teraz będzie regularny i raz na miesiąc będzie wrzucał film.
O, dokładnie, ja to powiedziałem dokładnie tak jak ten, jak było.
Regularny.
<laughs> Nie no, żartuję.
No nie, no może na
O, jeszcze te napisy dodawałem wtedy.
2 tygodnie.
Seria ta będzie się ukazywała póki co 2 razy w tygodniu.
A jeszcze do mnie.
Boże.
Co?
Dwa razy w tygodniu.
Do mnie, ho, na gospo.
No poczekaj, jeszcze u siebie.
Czekaj.
Ta seria będzie pokazywała się 2 razy w tygodniu prawdopodobnie, czy raz.
Ten już myślał, że już kończy odcinek. O, kosiarkę, a czemu? A, reklama.
Dobra, na pewno Liptona będziemy tutaj kupywać.
Ta. Reklamujemy, tak. Nikt mi nie zapłacił za te reklamy, proszę państwa. Jestem oburzony.
Sam dostanie za to pieniądze.
<laughs> Dobra, oglądamy. O, będzie.
Sam ogląda swój odcinek. O, ten.
Seria będzie się ukazywać dwa razy na tydzień, w sobotę i niedzielę, mówiąc dokładnie.
<laughs>
<laughs> I tu kosiarka jeszcze.
Nie wiem, zależy jak będzie oglądana.
Musiał napisać, nie powiedzieć, musiał napisać.
Póki co myślę, że 2 razy w tygodniu.
I weź no cofnij na chwilę troszkę.
Raz będzie albo
Gdzie?
No tak 5 sekund. I jak będzie na płot, to zatrzymaj ten po prawej, jak będzie pokazany płot po prawej.
Nie wiem, zależy jak
Ten?
Czemu tam jest... No, czemu to jest inne?
A...
A bo to wtedy dostawione chyba było. Chyba. A, bo to było, nie było to dostawione <laughs> przypadkiem?
No ale to jest tylko jedno przęsło takie inne.
Ale które? A.
Tak będzie oglądana.
No o to betonowe mi chodzi.
No wiem, no.
Tu jest drewno, dalej też jest coś innego.
Tak, bo to było dostawione z tego co pamiętam, no.
A tu masz...
Póki co myślę, że 2 razy w tygodniu.
Ja ci chyba stawiałem, bo to by się nie chciało.
Raz będzie albo we wtorek, albo w środę u Kamilosa, a u
Tak. Chyba ty nie umiałeś chyba.
No, tam było napisane, że w sobotę i niedzielę, teraz jakieś środzie i czwartku, czy tam wtorku. <laughs> O co tu chodzi w ogóle w tym filmie?
mnie zawsze w sobotę z tej serii będą, czyli tak
Nie zawsze w sobotę, dobra, będą w sobotę.
A jeszcze raz.
dzisiaj. U niego to już sobie zadecydujemy.
Były tylko w sobotę, nie zawsze w sobotę będą.
Tak.
U mnie może
O! <laughs> Uruchamiam odcinek się ukazał w niedzielę wieczorem, XD.
Ta i XD musiał na każdym końcu zdania, wiesz?
<laughs> Bez kitu, bo dla mnie wtedy już było żenujące dodawać napisy, nie?
No. Ja nie mogę.
pierwszy odcinek będzie w niedzielę, tak też myślałem, żeby my nagrali, nie wiem, w sobotę.
Jutro chcesz zrobić?
<laughs>
O?
Nie no, w
O, chłopaki się pogubili, bo to było nagrywane wcześniej.
sobotę, dzisiaj jest sobota, nie?
A sobota, halo. A, no tak, dobrze,
No.
<laughs>
nieważne, nic nie mówiłem.
Nie wiem,
Nic nie mówiłem.
wbijajcie do jego kanału, subskrybujcie, kliknijcie dzwoneczek, wtedy będziecie mieli powiadomienie właśnie o tej serii.
Oj, coś się zaciąłem chyba.
Teraz lecimy do
Gami.
O, kolejne cięcie.
Idzie do mnie.
Kamilosa. Puku, puku.
Ale płot był.
Jak zarośnięte wszystko, Jezu.
Chodź, chodź, bo tam ja z tyłu jestem.
Furtko wlezę. O nie, brama się otworzyła, dobra. Tu pieseł Kamilosa, jak nazwałeś go?
Nie.
Tego pieseła.
Pipek.
Kurtką w zebrałeś od
<laughs> Pipek.
Jak?
Każdy pipek, każdy pies jest pipek.
Bibek.
Pimpek ty. Patrz, tam masz domek z piasku. <laughs>
Jaki to?
No nie mogę.
Piaskownica przed domem i koniec.
Dobra, to jest chałupa, tutaj nie
Bo do chałupy się wpierdzielił,
wiadomo co robi.
Czekaj, ja idę.
jakby nigdy nic.
W nocy.
Tarabaniu się nie pyta o nic.
<laughs>
Dobra.
Fajny widok jest w ogóle
Zarośnięte, pa, wszystko pa, jaka wysoka trawa w 19 była.
Tak, nie.
z okien na gospo.
Jezu.
No właśnie wiem.
Tak, tak. Tu mamy
Ale ty chyba tej mniejszej nawet nie było, tak mi się wydaje.
Zgrabiarkę.
grabiarkę, albo może ja będę ten.
Tylko taka wielka była.
Mhm. O, ta ty będziesz prowadzał, pa.
Czterogwiazdową tu mamy zgrabiarkę, tutaj mamy kosiarkę. Chodź, halo.
O, szczegółowo. <laughs>
Kaszer. Tutaj coś jest?
<laughs> No.
Tu, chodź tu.
O.
Się chyba...
Tu mamy drzwi.
O, tutaj mamy pług, trójkę.
<laughs> Puch tak zaparkował do tego. Ciekawie.
Farba zeszła.
Chodź, bo cię zamknę w tej stodole.
O.
Trzeba mnie tepa bez przerwy.
<laughs> Bo mnie tepa. Zamknę.
Chodź!
Jebą mnie.
Panie może
Próbuję wyjść, nie mogę.
Nie może
wyleź.
<laughs> Nie mogę.
wyjść.
O Jezu.
Chłop wyszedł, dobra, chodź tutaj.
Tu jest znowu
O!
Głupi człowiek.
O, ja pamiętam, widzowie, jak żeśmy na tej klatce ładowali kostki. O, i ona chyba,
Ale tu pamiętam, idealnie się układało na tej kostce.
No, ja pamiętam to, co do kostki wchodziło na milimetry, wszystko pamiętam, no.
Idealnie te kostki wchodziły. No, idealnie. Boże, tu zaraz będzie za gospą widać, jaką ja górę miałem. Ja już zapomniałem o tym.
A, no, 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 no.
tam coś, dobra.
Dobra.
Bizonem mi Dobra, tutaj
To było w ogóle.
<laughs> Bizonem mi coś tam powiedziałeś.
są brony piątki z oponami. Tutaj talerzówka taka 2,5 metrowa ona chyba jest, czy tam półtora.
Laguje tak człowieku, że nie wiadomo, co się mówi.
Tutaj siewnik.
2 metry.
2 metry, no tutaj jest siewnik.
2 metry 2.
Dokładnie, siewnik do nawozu.
I ja powiedziałem 2,5, ty powiedziałeś... Nie, powiedziałem 2,5, półtorej nie, ty powiedziałeś 2. Musi być.
Tutaj kultywator jest bodajże 3-metrowy.
<laughs> Jamnik do labuzu.
Tutaj moja jedyna przyczepa, na której jest wiaderko.
<laughs> Jeszcze coś tam usypane.
I tutaj jakby tu wleźć, tędy chyba, chodź.
<laughs> Jakby tu wleć, ty, trzy wrota.
Tak, otwórz wrota, przyczepę przesunie.
Tutaj mamy tak, kopaczkę.
O, zapadnięta.
Topiającą się kopaczkę,
Tak, header do kukurydzy.
<laughs>
Oj, <laughs> zapomniałem o kopaczce. Tutaj header do kukurydzy mamy.
Oryginalny.
Tutaj siewnik, taki czerwony. U mnie jak widzicie
I to wszystko było tak.
Jak zapomniałeś o kopaczce, jak ty oprowadzałeś kopaczkę?
czerwono-zielonego tło, właśnie. Chodź tu.
<laughs>
O tu. To jest Bizon Z058.
Pokazywałeś przecież chyba. Tak, bizona co dwa odcinki zmieniałem.
O! To co dwa odcinki kombajn, pamiętam, zmieniał, mnie to wkurwiało, bo musiałem ten. No bo jak to wyglądało, nie?
Czerwony, niebieski, później znowu czerwony.
<laughs> No, pamiętam, zmieniał kombajn.
Rekord.
Przez 20 odcinków, kurde, zmieniał co dwa odcinki chyba.
Tu, chodź.
Coś takiego było.
Tutaj jest Krukowiak, tutaj jak u Matiego.
Nie, bo co chwilę jakieś ładniejsze wychodziły.
No i no, tak było.
No i RCW, tak samo, takie same.
które się wtopiło w ziemię.
Chodź.
No, dokładnie podsumowałem, pięknie.
<laughs> Nieważne. Tutaj jest nasz pierwszy
O, i te krowy te takie wklejone, pan widzi? No, to była obora.
traktor, czyli Ursus 3512.
To wyciągnij.
No, pamiętam.
Dodatką i słoma, bo przed chwilą ją sobie zbieraliśmy.
Ja mam jeden ciągnik tylko?
Tutaj jest jeszcze
Co?
Jeden ciągnik ja mam?
Nie, no my mieliśmy po dwa ciągniki.
Jak to?
na wodę.
A gdzie jest drugi?
A, dwukółka.
Zaraz pewnie pokażesz.
Aha, bo chyba za gospą był Zetor.
Tutaj snopek leży, ale
Bo ty chyba Zetora miałeś wtedy, tak mi się wydaje.
Dobra, chyba wiem.
nieważne. Czekaj, jeszcze co tu?
No, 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 za gospą chyba jest, z rozrzutnikiem będzie stał.
Chodź tu jeszcze.
Tutaj Kamilos sobie słomę układał,
O, kostki układaliśmy.
Ale ładnie ułożone pan.
tutaj trawę dla krów.
Pa, układaliśmy kostki
Na razie
Pan nawet już
wtedy.
zapasy robię.
przygotowaliśmy.
Tak, zapasy, tu łoneczka jego.
Nawet przygotowaliśmy sobie już wcześniej, kurde, profesjonal.
O Jezu.
Koneczka właśnie taka. Tutaj już ją
Pa, jak to wygląda, nie?
Że
kosiłem, jak widzieliście tam u góry. To jest spawarka, to jest
tak, header stoi gdzieś z boku.
<laughs> Pierdoląc, header byle gdzie.
header do bizona. I tutaj jest nasz koń
Dobra.
<clears throat> A w ogóle tam warsztat stoi.
pociągowy Zetor.
<laughs> Co? Co ty gadasz?
No warsztat, ten budynek z boku to jest ten warsztat oryginalny.
Ej, bez kitu! Boże. Oryginalny postawił bar.
Kosiłem, jak widzieliście tam u góry. To jest spawarka, to jest header do bizona.
Ja nie wiem, czemu on tam stał.
Ja...
I tutaj jest
Nie wiem, o co z tym chodziło.
Ale wyobraźnię mieliśmy
nasz
Ale tu
wtedy.
pociągowy
góra była jebitna.
No.
Zetor 5211 z
Boże.
O. O, i te pamiętam, ten rozrzutnik ci zaszwankował i też go zmieniłeś chyba w drugim odcinku.
rozrzutnikiem.
To nie ty czasem?
Dziwny usypany ten obornik, ale dobra, czepiam się.
Nie, ja nie zmieniałem wtedy rozrzutnika. Ty zmieniałeś. Pamiętam to.
Czekaj, ja
Tu wiadomo, co się robi.
Może.
odpalę go.
Boże, tak zapalił, że nic już więcej nie
Tu wiadomo, co się robi.
Czekaj.
słychać.
Może jak krakocze.
Może pola pójdziesz jakieś na mapie, pokażesz, jakie mamy pola czy coś.
A, no jeszcze pola mogę pokazać.
A, sobie przypomniał teraz. Pa, tepa się, jaki nierealny.
Ja się pozwólcie, że się tepnę do mojego
No ja nie pozwalam na tepanie.
No widzisz, golfa nie miałem jeszcze.
ruszacza. I pokażę wam teraz pola,
Ciekawe, w którym odcinku golfa kupiłem. U
Nie wiem.
jakie mam.
mnie w jakimś.
Mam kilka pólek.
Ale będziecie jeździć.
Ale to była zajebista mapa, powiem wam widzowie,
Ja muszę u mnie te odcinki na publiczny dać, to u mnie też zobaczymy.
to było tak zajebiste. Znaczy ogólnie powiem wam, że ja się wciągnąłem, jeżeli będziecie chcieli drugą część z oglądania tego, to dajcie znać i W ogóle to nagrajmy drugie, bo widzę, że kurde, przy jednym odcinku się tyle wybawimy, <laughs> że masakra. No ale dobra.
Co mówisz?
Co?
Ty, ale ja wiem, że na...
Będziesz jeździł, czy na mapie pokażesz?
Adam Cwaniak.
Nie no, mogę pojeździć sobie.
Ja wiem, że ostatni odcinek był dorąbany. Co my tam robili w tym ostatnim odcinku, to był hit.
Był. Czekaj, czy coś tutaj jeszcze ciekawego było? Zobaczę, luknę. Czekajcie, sobie przeskipam. O.
Teraz się przejedziemy, powiedzmy.
A, chodź jeszcze do mnie, bo tu jest jeszcze, zapomniałem o tym.
O!
Czekaj,
O czymś
O silosie
jeszcze grę
zapomniałeś, pa.
na kiszonkę.
trochę ściszę.
O silosie na kiszonkę.
Przyjedź ruskim, bo tu jeszcze silos na kiszonkę zapomniałem pokazać.
A, dobra.
Ludzki.
<laughs>
Jadę, jadę.
Mleko.
Za
A psami nie przejechał.
Rusacz, jak widać, fajnie się nim jeździ.
głośne wszystko.
Rusa.
Tutaj jest silos na kiszonkę, taki fajny, myślę.
<laughs> Fajny, fajny, ta, fajny silos ci powiem, no.
Tu słomę rozrzuciłem, żeby po prostu było.
Słoma wysypała.
I tyle.
<laughs>
No.
Tam jest
Rzeczywiście.
Tak, dokładnie.
oczywiście... O, i tu jest napis 1979, ale to niestety nie ten rok.
<laughs> To nie ten rok chyba, chłopaki.
Jakby się kto pytał.
Tak, nie ten rok, my mamy rok 2030.
Który? 30? Ale to jeszcze 5 lat, będziemy 30 mieli, no rzeczywiście. <laughs>
Kurde, to może kiedy trafimy na bajeczną.
Ty, może bez kitu.
Pojedziemy tutaj.
No.
1080. Ty.
Dobra.
Dobra, jedź.
Ale to była niby tak seria na poziomie naprawdę, no to była, ale to jest śmieszne, jak się ogląda z perspektywy czasu.
Także ja teraz pokażę wam.
Ja jeszcze pamiętam, że jakąś siarkę chyba później kupiłem taką małą.
No mieliśmy te takie jeżdżące, jak ci chodzi.
Czy ty kupiłeś? No mieliśmy, no.
Mieliśmy, no. Czekaj, tu było chyba... A, to nie było w tym właśnie odcinku, co żem kiedyś było, że to nie moje, coś takiego?
Dużo. Zależy też, jak będzie oglądana, bo jak będzie oglądana.
Ale zależy też, co będzie
A, wjedzie po górze najlepiej. Tak, rusza po skarpie.
Pa, XD, sorry!
robione.
<laughs> Jeszcze przez jedno ry.
Po skarpie.
No właśnie.
Wjechał po
Bo...
Nie no, chłop po górze wyjechał po
skarpie.
<laughs> Po górze wyjechał.
kamieniach.
No właśnie, nieładnie.
Jedzie po polu.
Rusacz tutaj ma siłę. A ja mam siłę, ja mam moc, ja wytrzymam całą noc.
A tu w ogóle było nawiązanie do piosenki takiej. Ja mam siłę, ja mam moc. Było.
Znasz taką piosenkę?
<laughs>
Czekaj.
Tak, jeździ powolu najlepiej.
Nie moje. A one się nie zgrywały te napisy, bo były cięcia porobione. Patrz, jest tutaj nie moje, zanim powinno być, patrz.
Chłop po bawełnie jeździ.
Nie moje.
<laughs> O, tutaj było, wiedziałem. Dobrze pamiętałem, że to było tu.
<laughs> Nie moje.
Nie moje.
O, nie moje to mogę, to tamten.
A po coś ty to napisał?
Tak.
Jestem ciekawy.
Nie wiem.
Także
A tu spadnie ze skarpy pewno.
O, znowu. Damy radę dobić 50 łapek na start serii. Serii I. To chyba 2 i powinno być.
To czemu to dwa ry?
No właśnie, bez kitu.
<laughs> Dwa ry napisał.
Boże, jednak coś tam mi się... Jeszcze miałem gorszy poziom angielskiego niż teraz.
odcinek jak wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subika oczywiście.
Nie sądziłem, że się da. O, pa, za mnie łapkę ten.
Przecież przez dwa i się pisze, a nie.
I subiki, o jest.
Ten przez dwa ry napisał.
Tak, tylko ja mam 250 do końca
A czemu tu w ogóle, patrz, tu jest pomalowane, a w ogóle trawy niczego. Drzewa lewitują tu w ogóle, pa.
No bo chyba się tak nie da.
<laughs> Opa.
Ciekawe, ty. Ten.
<laughs> Ciekawe, co? Jezu.
Zrobita to.
Zrobita to.
Zaraz przywali w niego, co to było.
No, ile ty masz?
A nie, popatrzył w lewo, jedzie.
Pa, rzepak tutaj, o.
135
Boże, pa, jakie tutaj... Ej, tu nierówno było, pa. Zobacz, jak to postawione.
Bo tego się nie dało poprawić.
Ja wiem, ale tu patrz, jak płot stoi.
<laughs>
chyba było, jak patrzyłem.
No, nieźle,
Coś
Ej.
nieźle.
takiego. Znaczy wiesz, to nagrywamy to w czwartek, więc przez 2 dni może jeszcze zmienić.
Później pamiętam, coś z drogą zrobiłem, na środku drogi było takie coś i
No właśnie, my to nagrywamy
Chyba było.
wybój jakiś.
czwartek. Która jest godzina w ogóle? 12:13.
A, my żeśmy wtedy na godzinę musieli patrzeć, bo to zdalne były. <laughs> Pamiętam.
12:13 my to nagrywamy, więc możemy zdradzić.
Możemy zdradzić.
Ciekawostkę.
<laughs> Ja nie mogę. Coś tu jeszcze ciekawego będzie? O, a tu było...
Zaraz.
Właśnie, za co te prawa autorskie, jak tu muzyki nie ma, ty?
Prawdopodobnie w następnym odcinku będzie rozrzucał obornik.
Mucień przyszedł. Musi gdzieś być. Może ty dodajesz, ale jej nie słychać po prostu.
Tak?
<laughs> Nie sądzę.
Dobrze mówię?
Trzymajcie się, do następnego
No co, już koniec? A jeszcze zostało ten...
odcinka.
Tak.
Minuta odcinka.
Także teraz pokażę wam w skrócie,
Tak, już trzymajcie się, już koniec już.
Cio, cio.
jak ja sobie to będę talerzował. I dziękuję wam za oglądanie.
A! Timelapse to był zrobiony. Pa, jaki montaż!
Ema.
Pa, ty to widzisz?
O kurde.
Ej, ja takie coś robiłem?
Nie widzę właśnie. Właśnie nie widzę, bo mi zacięło.
Normalnie timelapse jest muzyczka dodana, czaisz?
Jedzie.
A, i talerzować pojechałem, a to nie było tak, że ja musiałem wtedy ten...
No widzę, to teraz już widzę, jest.
Czekajcie, ja to ściszę, bo ten...
A kamery nie ustawił, najlepiej na daleko.
No to wtedy nie było coś takiego wstawiania kamer. W sensie u mnie. <laughs> O, jak tam sąsiad idzie?
No właśnie.
No, idę zjeść, ty patrz, co tam było napisane, czekaj. O, ja pamiętam. O, muszę iść, <laughs> wracam za 10 minut, cygans, Heniek. <laughs> Co to ma?
A to ty pisałeś przecież i te jej wracam za 10.
No. Co za wariaty to były?
Nie, nie mógł powiedzieć, musiał napisać.
Co za wariaty?
Co? Co? Ese?
Nie wiem właśnie. SMS wypadek na głównej.
Aha.
Na głównej. <laughs> No ciekawy, polski.
Jezu, otwarty.
<laughs> No.
Dobra, naprawdę, dziękuję, do widzenia. Nie pokazuj tego, już wyłącz.
Co?
Starczy.
Co, koniec już tego, czy nie? No ale se dużo nawet na timelapsie mi się talerzować nie chciało, zobacz. O, i koniec. <laughs> I ja nie mogę, ty. O Jezu. I co w ogóle, ile ta seria trwała? O, to już jest koniec, zobaczmy sobie.
Cześć siemanko, witajcie z tej
O, tutaj już mamy, jak widzicie, tu już mamy tak, to jest, bo to jakieś shadery były.
Boże, jakie jasne.
To jest 30 grudnia, no i tu mamy prawie rok później. I tutaj już, jak widzicie, mamy poziom do przodu.
Bo mamy już i
Mamy Maticonix.
A bo ty, ale to jest sezon drugi już, to nie oglądaj.
mikrofon, jakieś shaderki. No tak, ale mówię, że seria kiedyś się skończyła, kiedy był ostatni odcinek, co nie mi chodzi. Więc wtedy był ostatni.
A weź ostatni odcinek z pierwszego sezonu czy coś.
No to czekaj, to był, u mnie był ten ostatni, bo tu w ogóle...
Nie, dalej.
20 seconds.
Aha.
No tak, bo tu było w ogóle drugi sezon był rozpoczęty, potem odnowiony, jakoś to dziwnie te numerki są budowane, nie wiem w ogóle jak to ponumerowane było. Ty to widzisz? Patrz. <laughs> Tu jest ten, 5, a tu znowu 1.
Jeden.
I drugi sezon tak samo.
1, 3,
Jak to ponumerowane jest? Posrane jakieś.
Co?
<laughs> Ej, a czekaj, a tu był Funny Moments?
Ty. Może my 3 sezony mieli jednak.
Nie wiem. Sąsiedzi na Bajecznej. Ty, latający Zetor, sąsiad rajdowiec, Funny Moments. O, ja to pamiętam, patrz to.
Oglądamy pan.
Oglądamy. Pa, muzyczka przyspieszona.
Ale intro, ale to intro.
To było intro.
Sąsiad
Alina!
Na telefonie jest 5 sekund.
Dawaj obiad!
<laughs> Halina, dawaj obiad.
poszedł jeść.
A czemu ten napis nie zniknął potem skoczył ga...
Golf stoi.
Dobra, ciekawe.
Ja se tutaj. <laughs> Sąsiad będzie szalał.
O.
Dobra, musiał pisać, bo nikt nie słyszał na pewno.
Nie wiesz.
<laughs>
Rwane.
Nigdy takiej długiej serii nie
Łe, kurwa!
Co to kurwa ma być w ogóle, ty?
Nie.
Ty, bo ja wysiadłem przypadkowo z tego ciągnika i
Ślady.
No.
chyba mieliśmy supermoc, nie? I ja przycisk myszki, któryś klikłem i rzuciło po prostu tym ciągnikiem.
No ja wiem, a tu w ogóle...
Ja tego nie chciałem zrobić, tylko ja wysiadłem przypadkowo.
Co to w ogóle jest za ślady jakieś, ty?
Co ma zrobić?
Ślady robią.
No bo jak latał ten ciągnik, no to zrobił ślady, nie?
Ha!
Ślady w powietrzu. Nie.
Ale się podjaraliśmy, ja pierdolę.
Ty, ale ja nie rozumiem, czego ty pisałeś to. Ty.
Ty
Dla mnie to jest zastanawiające bardzo.
wjechałeś golfem do wody tutaj? Czy mi się
No.
W powietrzu.
wydaje?
Nie.
Co w ogóle była za seria? Nie no. Ten po polu jeździ samo. Ale realna seria, no. A my mieliśmy grać realnie wtedy.
No co, nie? Nie jeździłeś nigdy?
Czekaj, te wróci tam.
Nie jeździłeś nigdy samochodem po polu?
Tak, jestem pod...
Po polu?
Golfusem, ja już cisnę golfusem.
A przyczepką rzuca, no realnie, ty.
Ja! A ja to pamiętam, ja już rzuciłem chyba na dach.
Alfons jedzie.
Zaraz zobaczymy.
Tak, rzucaj przyczepką.
Dlaczego?
No to pozamiatane. <laughs>
Nie.
Jeszcze raz.
O, a tu się rozpędzałeś, z tego co pamiętam. Pa, i lewitujące drzewo.
Rzucaj przyczepką, realna seria naprawdę jest.
<laughs>
Robi.
I jak to drzewa są krzywo w ogóle?
Jeszcze raz na paka.
Co to jest?
Łe, łe, łe.
Zaraz się rozjebie, pa.
Czekaj mi.
Co to jest?
Daj mi tą przyczepę.
I ta muzyczka za głośna. Pa!
Dominik
<laughs> Ja.
Coraz bardziej patologiczny. Daj przyczepkę.
Patologia.
Kurwa. O, przyczepkę. O, oddaję.
Weź, weź, weź.
Oddaję.
A to dobre, a to dobre.
O, to było fajne.
No nie mogę.
Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Maticonix.
Ja jeszcze modulator włączę.
Zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z Farming Simulator 19.
Już bekę mają od początku, patrz. Farming 19!
Dzisiaj ze mną Kamilos.
Jakoś tak było. Ej, trzeba kiedyś, widzowie, jak będziecie chcieli, spróbuję kiedyś zrobić coś takiego, że odtworzyć pierwszy odcinek. Pobiorę 19, wgram wszystkie mody, zrobię tak, nawet save'a gdzieś może mamy na pendrive'ie, gdzieś na pewno mamy save'a, albo gdzieś na kompie w folderach starych. Wezmę, zainstaluję wszystko, wgram, wezmę stary mikrofon, wezmę, wyłączę kamerkę i spróbuję odtworzyć to. I <laughs> to by było ciekawe moim zdaniem.
Czekaj.
Coś trzeba takiego trzeba zrobić kiedyś.
Ja ci za chwilę powiem, czy ja mam save'a.
O, a cię dziwnie słychać teraz.
O kur... Bo wstałem.
Ma?
Co my tutaj w ogóle ładowaliśmy? Jest.
Jeden łapę w górę.
Dobra, widzowie, powiem wam tak, już ten odcinek nie wiem ile ma minut. Także jeżeli chcecie drugą część oglądania tutaj tej serii i jeżeli chcecie właśnie taki pomysł, który dałem wam, jednorazowy odcinek, to
Dużo tam. Ty, mam save'y jak coś. I mody też mam wszystkie.
no to zajebiście, widzowie, 100 łapek i lecimy z tym.
780 modów polecam.
No. Dobra, także co, żegnamy się. Jeżeli chcecie drugą część, tak jak mówię, zostawcie łapę w górę i co? Trzymajcie się do następnego i cześć.
Narka.